Siema, z tej strony ja, czyli agis, i dzisiaj mam dla was taką troszeczkę deweloperską historyjkę, taka alą programistyczną, tylko nie z mojej perspektywy, jednak z perspektywy tego, że ja tym razem szukałem programisty. No i teraz możecie się zapytać, no ale dlaczego szukałeś sobie programisty, ty kurde kłamczuchu, co nie, przez co chwilę mówisz, jaki ty jesteś kurwa haker, że wszystko se radzisz, że w ogóle firma jest i tak dalej, no i w sumie macie rację. No tylko sprawa jest taka, że no na szczęście, jak to u mnie bywa, no taki zbytnio pracowity to ja nie jestem, znaczy bardzo lubię sobie chętnie oddać komuś robotę, żeby zrobił za mnie, no bo czemu nie, w końcu jak się może samo zrobić, no to przecież zajebiście. Chodziło ogólnie o to, że chciałem sobie zrobić prywatny serwer do WoWa, ponieważ do wyjścia WoWa Classica jeszcze no było całkiem spory kawałek, więc pomyślałem sobie, no po co czekać z hypem, skoro można po prostu zrobić coś swojego, prawda? No wiem, w sumie średni pomysł, bo można w sumie tak samo poczekać na Blizzarda, aż zrobi, no to nie dość, że będzie za darmo, to jeszcze będzie zrobione i nie będzie się trzeba o nic martwić, ani w nic inwestować i tak dalej. No tylko ja na szczęście mam dwieście I Q, plus jeszcze rajcowało mnie to, że w razie czego to będę mógł być G M-em, co nie, i sobie będę chodził, kurde, by, będąc G M-em i będę miał, kurde, opcje jakieś tam latania, banowania ludzi i tak dalej, więc pomyślałem sobie, to zajebiście, no to zac- zaczynamy szukać jakiegoś tam programisty. No i bardzo fajnie, w sumie okazało się, że znajdowanie programisty do robienia konkretnie serwera gry to jest troszeczkę skomplikowana sprawa, ponieważ no dużo profesjonalnych ludzi, którzy to robią, jednak nie ma. Znaczy źle powiedziane, co nie, no bo z reguły to jest tak, że takie serwery gry to się robi dosyć amatorsko i z reguły za darmo i później jak już się jest w tym dobrym, no to z reguły wtedy bardzo szybko cię złapie jakaś tam firma i już pójdziesz pracować w takim dobrym środowisku, które jednak nie ma zbytnio do czynienia z serwerami gry, tylko po prostu z serwerami. No i z tej okazji moje poszukiwania programisty okazały się dosyć trudne, ponieważ no albo miałem okazję wydać po prostu masę hajsu na jakiegoś kurde speca, nie wiadomo skąd, kurwa z Harvardu i tak dalej, żeby im wszystko zrobił elegancko i wszystko spoko, no albo miałem jednak okazję wziąć coś za darmo, co było też średnio. Niestety nie było jakiejś tam opcji pośrodku, no a w sumie szkoda, ponieważ chciałem właśnie tak zrobić, żeby się nie narobić, no i żeby jeszcze nie sprzedać nerki, jak będę musiał to sfinansować, więc no przydałoby się coś pośrodku, no ale na szczęście takiej opcji nie było. Znalazłem jakiegoś ziomka, który przy okazji okazał się być moim widzem i powiedział mi, że no on ogólnie to tam w szkole jest i tak dalej, ale bardzo pasjonuje go programowanie, że on jest w ogóle pasjonatem i tak dalej, że no ale dopiero się uczy, ale będzie mógł mi tam zrobić co chce, tylko jeżeli będę miał z nim cierpliwości i tak dalej. No i pomyślałem sobie w sumie whatever, nie, czemu nie, można dać ziomkowi szansę, może po prostu, nie wiem, nie miał okazji pracować jeszcze na jakichś tam projektach, no to ja akurat mu tutaj, że tak powiem, sfinansuję w większej części tam projekt, w sensie opłacę maszynki, opłacę tam ewentualnie jakichś grafików, inne rzeczy, także wszystko będzie gotowe. No on po prostu, że tak powiem, będzie pracował za doświadczenie, że tamtego, no w końcu, no jakoś tak specjalnie doświadczenia nie miał, no ale jednak w razie czego to będzie sam mógł wpisać to w C V, jeżeli dobrze pójdzie, prawda? No pomyślałem, ciul, mówię, skoro to ma być taki projekt hobbystyczny i ja z tego jakoś tam nie zamierzam zarabiać, no to mówię, może być, czemu nie, no mi to nawet pasowało, że to akurat taka średnio darmowa opcja i spoko. No i w sumie okazało się, że nawet po pewnym czasie, no byłem świetnie zadowolony z tego, że to była darmowa opcja, ponieważ okazało się, że z niego to był taki pasjonata programista, jak ze mnie kurwa ogrodnik, naprawdę. No chociaż w sumie źle powiedziane, bo jak wszyscy wiemy, ja już zamieszkałem w Niemczech na stałe, e, dlatego żeby zbierać tutaj profesjonalnie szparagi, dlatego ze mnie ogrodnik będzie zajebisty, no ale z niego na szczęście dalej programista żaden. Chodziło o to, że ogólnie no wszystko mu jakoś tak strasznie długo zajmowało, bo żeśmy sobie tak jakieś dwa miesiące posiedzieli nad serwerem, co nie, no i tutaj WoW Classic już tuż tuż, co nie, chciałem to jeszcze tak przed, przed premierą odpalić, żeby jednak mieć to tam dla siebie i tak dalej, ale no kurde, jakoś się nie wyrabiał. No i z jednej strony to tam fair point, ponieważ no jedna osoba i, że tak powiem, WoW Classic, no to jest dosyć spory projekt, czy ogólnie pracowanie nad WoWem, no to trzeba mieć z reguły co najmniej dziesięć osób, żeby się nad tym komfortowo pracowało. W sumie to nawet temu mojemu programiście mówiłem, że w razie czego to możemy zorganizować dodatkowe osoby, ale on tam nie, nie, bo ja tam z frajerami nie będę współpracował, bo oni się na niczym nie znają, co nie, bo oni to kurde gorsi są i tak dalej, to ja to będę robił sam. No to mówię, dobra, no twoja decyzja, stary, wiesz, no ty to masz robić. No tylko na ten cały projekt był jednak taki dosyć spory deadline, no ale mówię ciul, no skoro on chce to robić sam, no i się tak na siłę upiera, że koniecznie chce to robić sam, pomimo tego, że chciałem mu zaoferować jakąś tam pomoc, zorganizować dodatkowych ludzi, no ale nie, no to kurwa nie, no twoja sprawa, stary. No i po pewnym czasie ogólnie tam siedzimy sobie pewnego dnia właśnie na Discordzie i rozmawiamy sobie na temat tego serwera, czyli tam jakieś funkcje, jakie tam pluginy sobie ogarnąć, czy jakąś strukturę questów i tak dalej, jak to ma wszystko wyglądać. No i coś tam sobie rozmawiamy i ogólnie ja wpadłem na to, żeby mieć taki dosyć customowy system administracji serwera, żeby ogólnie przyjemnie się tam grzebało, że tak powiem, w informacjach graczy, patrzenia na to, co tam kto gdzie robi i tak dalej, żeby można było po prostu fajnie dosyć graczy podglądać z takiej perspektywy administracyjnej. Oczywiście jak wejdzie opcja na to, aby podglądać kogoś przez kamerkę, no to ja oczywiście byłem pierwszy, aby to zrobić, ponieważ w razie czego to otworzę wtedy, e, no, Koszmar L T D, co nie moją firmę, i będę profesjonalnym hakerem, który mówi, że każdego ogląda przez kamerki, nawet ludzi, którzy nie mają kamerki. Ta, a swoją drogą to w ogóle taki malutki update'cik, ale odkąd nagrałem film o koszmarze, to jakoś tak magicznie zniknął i przestał wysyłać mi jakieś, kurde, es em eski czy tam maile, e, żądając bitcoinów. Ciekawe. Więc wychodzi na to, że albo jestem taki popularny, że po prostu moje filmy sięgają za granicę do Bangladeszu, albo po prostu któryś z was, moi widzowie, y, ubrał się za Hitmana i poszedł robić za agenta czterdzieści siedem. Bardzo możliwe, albo jedno, albo drugie. Nigdy nie dowiemy się prawdopodobnie, co się naprawdę stało, natomiast faktem jest to, że koszmar niestety zniknął. Także jeżeli możecie napisać ewentualnie jedno F w komentarzu dla koszmara, to poprosiłbym, ponieważ no, straciliśmy naprawdę wielkiego wojownika i będzie nam smutno. No ale wracając do tematu, ja tam z tym programistą rozmawiam sobie, że w sumie chciałbym mieć tam jakieś innowacyjne systemy i tak dalej, no i ogólnie pomagałem mu też to jak robić, co nie? Czyli w razie czego, jak miał tam jakieś pytania do tego programowania, to mu pomogłem jakoś tam, bo w sumie ja się tam trochę na tym znam, to no mogę ewentualnie mu jakieś tam doświadczone, że tak powiem, triki podrzucić, nie? No tylko się okazało, że on do mnie mówi, no słuchaj Agis, bo ten, ten system, ten administracji, co ty chcesz mieć zrobiony, to się nie da zrobić. Ja sobie myślę, ale czekaj, jak, jak to się nie da zrobić? W końcu tak jakby po to uczymy się programować, żeby z tego, co się nie da zrobić, żeby się jednak coś dało zrobić. Co prawda są powiedzmy jakieś tam projekty, które są za duże, ewentualnie za bardzo skomplikowane, no i wtedy może być trudno, jednak nie jest to niemożliwe. No ale ten ziomek do mnie mówi, że no słuchaj, no niestety się nie da zrobić. Ja do niego mówię, no ale dlaczego się nie da zrobić? No w końcu przecież chyba powinno się dać. Mówię, no bo umiesz tam programować, a jak nie, to się czegoś douczysz, no bo w końcu na tym miało to polegać, że jak coś, to ja ci właśnie oferuję takie środowisko do poduczenia się i tak dalej. No ale on do mnie mówi, no słuchaj, no ogólnie to nie da się zrobić, bo ja nie mogę takiego gotowego skryptu znaleźć na necie, co nie? A, a ja do niego mówię, czy, czy jakiego kurwa gotowego skryptu? To nie jest tak, że ty miałeś to jakoś sam pisać czy coś? No i się okazało, że po w zasadzie jakichś pięciu miesiącach współpracy, już tak mówię, klasik już kurwa za rogiem, także o tym mogę zapomnieć w zasadzie, dowiaduję się, że przez ten cały czas ziomek pracował nad gotowymi skryptami. Znaczy, przepraszam, pracował, no, no, no dobra, może pracował, tylko w każdym razie jego praca polegała na tym, że pobierał jakieś skrypty francuskie, czy ogólnie jakieś tam pliki serwerowe właśnie z Francji i przetłumaczył to wszystko na polski. No teoretycznie można powiedzieć, że są to autorskie i uniwersalne skrypty, szczególnie w Polsce, ponieważ no takiego francuskiego skryptu tylko że po polsku w Polsce pewnie nie ma, no to sukcesik. Tak samo jak mieliśmy Route sześćdziesiąt osiem, pamiętacie ten serwer R P w G T A? No to oni też mówili, serwer autorski i tak dalej, wszystko pluginy autorskie, no i później się okazało, że te same pluginy można dostać za dwadzieścia złotych od jakiegoś typka za rogiem, także no bardzo autorskie, naprawdę zajebiście. No tylko nie spodziewałem się tego, że będę musiał przeżyć to na własnej skórze, że przytałoczy mi się jakiś typek, który nazwie się programistą i później zmarnuje pięć lat, znaczy może nie pięć lat, bo w sumie tak mówię zawsze na streamach, ale no pięć miesięcy mojego czasu na czekanie na gotowe skrypty, tylko że po francusku. No bo nie żeby coś, jakbym chciał mieć gotowe skrypty, to sypnąłbym mu to ogólnie. No i w sumie chciałem mu nawet później jeszcze, że tak powiem, no, jak ta współpraca już była bardziej zaawansowana, chciałem ogólnie go zatrudnić normalnie, bo już miał trochę więcej doświadczenia, myślałem i tak dalej, no to teraz się do czegoś nada. Mieliśmy w sumie ten projekt i w sumie nadal go mamy, że chcemy zrobić polskiego Chana, co nie? W sensie, wiecie, tak jak z four chan, tylko że, czy jakiś tam Karaczan, tylko że po polsku i bardziej ogarniętą wersję tego, która rzeczywiście będzie miała moderację, ale jednak no będzie to w miarę niecenzurowalne i anonimowe przede wszystkim. No i ten projekt jest ogólnie crowdfundowany, więc w razie czego to hajs na opłacenie nawet takiego początkującego programisty się znajdzie, tylko się okazało, że po tym jak się dowiedziałem, że jego pięć miesięcy pracy polegało na przetłumaczeniu gotowych skryptów, to jednak darowałem sobie ewentualnie spróbowaniem nawet opłacania go. Ponieważ wiadomo, nie oczekiwałem jakiegoś tam Ferrari, co nie, no bo W sensie no, za darmo to nie, nie można dużo dostać, tego na pewno nie oczekiwałem, jednak po prostu no wiadomo, że jak skoro jest początkującym programistą bez żadnego doświadczenia wcześniej, nawet bez żadnego portfolio i tak dalej, no to po prostu dam mu spróbować i później jak się ewentualnie czegoś nauczy, to mu zapłacę, wiadomo. No tylko tutaj się okazało, że ziomek zamiast się czegokolwiek nauczyć, po prostu postanowił, że no, po, po co, tak jakby, no dobra, może powiem to nawet prosto z mostu, że postanowił pobawić się w takiego Agisa, czyli jak to zrobić, żeby się nie narobić, żeby się samo zrobiło, ale żeby jednak zrobić. No tylko problem jest taki, że ja znajduję sobie do tego ludzi, żeby ktoś coś za mnie zrobił, a nie tłumaczę gotowych skryptów, albo nie, nie mówię komuś, że coś dla niego zrobię i później wezmę jakieś gotowe skrypty, bo to jest trochę średnie, no cóż. W każdym razie przyszło ogólnie do tego już, że musiałem tego programistę niestety zwolnić i doszło do tego, że on mnie tam strasznie straszył prawem angielskim, czy jakimś tam innym, już nie pamiętam, ale ogólnie strasznie mnie straszył policją, że to ja nie mogę go zwalniać, bo to jest nie tego i to jest złe, bo ja ten i tak dalej. Mówię, spokojnie ziomek, tam wiesz. W sensie o co on miał mnie pozwać, że mu nie zapłaciłem pieniędzy, skoro nasza umowa wyraźnie podpi- czy podpisana była na podstawie tego, że to jest taki work for experience tymczasowo i po właśnie jakichś tam pięciu miesiącach mieliśmy ewentualnie przedyskutować, czy nie byłoby tam możliwości zapłaty. No tylko zapłaty możliwości niestety by nie było, bo się okazało, że jego możliwości programistyczne są takie jak mniej więcej mojego psa, jak go posadzisz przed komputerem, to może jebnie jakoś głową w klawiaturę i akurat mu coś wyjdzie, no ale to tylko przez przypadek i tylko chwilowo. Skończyło się niestety na tym, że zablokowałem go wszędzie, musiałem go wywalić z, z każdego socjalnego medium. Trochę mi go szkoda było z jednej strony, bo był moim widzem i w sumie cenię sobie każdego, tylko jednak jak mnie już tak personalnie zaczynasz kurwa grozić policją, że wiesz, zaraz mnie pozwiesz i mi zniszczy życie, bo nie wiadomo co, no to średnio w sumie, nie? No co, on ogólnie jeszcze parę razy mi tam coś, znaczy on, nie wiem, to wydawało mi się w sumie, że miał jakiś pierdolony kompleks e, multiplnych personalności, czy jak to się tam mówi, to na pewno się tak nie mówi, a to jest tylko słowo, które wymyśliłem, ale no mo może wiecie, o co chodzi. W każdym razie czasami miałem wrażenie, że po prostu rozmawiam z dwoma osobami naraz, bo raz mnie przepraszał, co nie, że mówił, że sorry, że się niefajnie zachował i że to nie było na miejscu z jego strony, a drugi raz mówił, że słuchaj, zaraz kurwa policja będzie dzwonić na twoje drzwi i wiesz, przygotuj się, że zginiesz po prostu, bo zginiesz. A jeżeli wy chcielibyście zginąć albo ewentualnie macie kliniczną depresję, to e, proszę was o to, abyście skontaktowali się z Agisem, ponieważ jest e, na, na pewno profesjonalnym psychologiem, który pomoże każdemu kapa. No ostatnio w sumie to nawet dużo mówię kapa, ponieważ nawet na moim Instagramie albo na moich innych socjalnych mediach ostatnio wstawiłem zdjęcie, na którym było kapa. Jeżeli nie znacie moich socjalnych mediów albo mojego Instagrama, to zapraszam was do opisu, gdzie znajdziecie wszystkie linki. No w każdym razie to byłaby koniec, że tak powiem, tej historyjki, która jednak opowiadała o tym, jak, że tak powiem, omijać, ewentualnie jak nie podchodzić do projektów, które chce się zrobić i no w sumie mam nadzieję, że ktoś coś z tego się nauczy albo ewentualnie będzie omijał tego programistę. Co prawda nie powiem wam, kto to jest, ponieważ chcę szanować prywatność typka i tak dalej, ale no Musicie uważać na tego tam, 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 tamtego, nie? On tam, tam jest zły, jest niedobry. No nieważne, ale w każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to możecie ten filmik jakoś ocenić, a jeżeli było naprawdę zajebiście, to możecie nawet zasubskrybować mój kanał, ponieważ e, no, możecie oczekiwać wtedy więcej tego samego, czyli takich filmików. W każdym razie żegnam się z wami ja, czyli agis, i cóż, życzę wam miłego dnia, wieczoru, poranka lub innej pory dnia i cześć!
Yes.